Witam, ym, cześć ludziska, witam was na moim kanale, jestem Niko. Dzisiaj, dawno nie było odcinku. Mamy dzisiaj jedenastego grudnia, sobota piętnasta. No, wczoraj mm, był piątek, były nau- ym, nauczyciela szkolenia i wczoraj nie byłem w szkole. I pojechałem z kolegą, który tu stoi, widzicie jego przednią oponę. Pojechaliśmy na przejażdżkę. Ja, i że było błoto wszędzie mi na oponach, możecie zobaczyć tutaj, bo to było w, y, umyte, to wam zaraz wszystko powiem. Wjechałem na, na trawę, bo myślałem, że trawa wytrze, ale zamiast trawy się zrobiło błoto drugie, więc szybko zjechałem, ale że mnie ślizgało, to zahamowałem, a kolega się patrzył do góry, a jak zauważył, to już miał koło tutaj i jak mi walnął. I teraz tak, to jest najważniejsze. Gdyby tu mi walnął, to by mi przerzutki złamał. Gdyby mi tu walnął, to by się nic nie stało. On mi tu walnął i to się całe złama złamało. Już wam pokazuję. A, dobra, nie pokażę, bo nie mam torebki, ale tu macie zdjęcie, jak, jak to wygląda. I co? Teraz wszystko działa. Właściwie przed chwilą mieliście zdjęcie, jak pojechaliśmy do Halforda, zrobiliśmy, kupiliśmy rzeczy. Przy okazji mi te koło już zrobili, żeby mi tak nie latało. Nie wiem, czy wiedzieliście, ale się zrobiło. Z, ale miałem tak. No i co? No i umyliśmy, zawieźliśmy, zrobiliśmy dzisiaj. Wczoraj ten był wypadek. Co? Mu się nic, nic nie stało. Ale co? Aha, i wam pokażę, jak to wyglądało dosłownie sekunda przed wypadkiem, jak mój kolega jeszcze leżał na podłodze, bo se co zrobił w nogę. Tak wyglądały przerzutki, bo sobie zrobiłem zdjęcie. No, także wtedy byłem... Z... Wczoraj byłem zły, w ogóle nie wpadłem na pomysł, żeby nagrywać. Także co? Wszystko działa. Tak wam tylko informuję. I co? No jeździmy. Witam, witam ludziska, właśnie bo tutaj film, jak widzicie. No i tak nie wiem, nie mówiłem, coś stało, ale ym, za sekundę wam pokażę zdjęcie. Robiłem sobie trening i trening wyszedł tak, że ta metalowa coś, co się podciągasz, ym, spadło mi na głowę. Przeciąłem sobie w jednym mie- miejscu głowę, ale nie było jakieś straszne, już dzisiaj jest normalnie, już sobie mogę tam klepać, znaczy troszeczkę boli, ale no, jak klepiesz, ale nic tak za bardzo nie ma, już dzisiaj włosy myłem, także no, także w tym miejscu mam, e, zostawiłem właśnie pod koniec i teraz widzicie, ten filmik, co widzicie, to no, to jest ten, który teraz nagrywam. Także co, taka szybka informacja, no i zdjęcie pod koniec będziecie mieli. No to co, do zobaczenia później. No i zdjęcie.
To właśnie naprawiamy samochód.
Camper Australia Trip pyta, jak rozwiązałeś kwestię konieczności posiadania powrotnego biletu z Meksyku?
Tata ma imadełko w rękach i prostuje rękoma wał napędowy.
Bo śmiem przypuszczać, że nie chcesz się ograniczać do konkretnej daty wylotu.
No właśnie.
Nikt się mnie nie pytał o bilet wylotu z Meksyku.
I zobaczcie, jak już prawie prościutkie.
I z tego co pamiętam, jak byłem tutaj trzy lata temu, też się mnie nikt nie pytał, ale być może po prostu mam szczęście, bo
Dobra.
A tak to wygląda.
według prawa to musicie mieć też bilet wylotu.
Co mamy? Tak.
Polacy wizę otrzymują na sto osiemdziesiąt dni, na pół roku.
No to po em, trzaskaniu trochę młotkiem w kuchni mamy już wyprostowane, z tyłu na dwie śrubki zamontowane.
No i teraz zobaczymy, jaka będzie niespodzianka.
Jeszcze tutaj trzeba z przodu, z tyłu dokończyć. No i idziemy próbować. To ludziska, dużo filmików w tym, nagra- w tym filmiku nagrywam właśnie w nocy. I zobaczcie, jak mój iPhone się sprawuje. osiem dwa tysiące dwadzieścia, chyba z tego co pamiętam. Samochód naprawiony, taty ręce najsilniejsze. I zobaczcie, na pełnej mocy jeżdżę już od sekundy i wszystko się trzyma i powtarzam ym, słowa potwór, pier pierwszy potwór, który był na moim kanale, to był tylko jeden potwór. I już nigdy nie da się go zastęp- zastąpić, bo to był pierwszy i pierwszego nie da się zamienić. Ale on to pobija rekordy, no po prostu, no zobaczcie. I on już tam jest i nawet nie zdążyłem chyba kamerę obrócić. A jak się do tyłu ten... No więc ja nagram jutro w dzień. Także ludziska, mamy dzień, godzinę dziewiątą rano. Właśnie wstałem, jak widzicie po mojej minie, założyłem tylko kurtkę. Wziąłem samochód, wszystkie trzy baterie mam tutaj naładowane, w nocy się naładowało, no i tam w dzień troszeczkę, jeszcze wczoraj, w dzień, no wieczorem. No i teraz co? Właśnie jeżdżę, no i kurde, wszystko dobrze chodzi. A co wam chciałem powiedzieć? Podłączyłem sobie rano telefon. Patrzę, o siedemnaście procent, dobra, lepiej niż, niż jedenaście, to co miałem rano. Wziąłem, ubrałem kurtkę, wziąłem samochód, włożyłem baterię, włączyłem go, patrzę jedenaście procent. No to jest, pobierało mi baterię, zamiast ładowało. No to teraz mam jedenaście procent, pewnie jeszcze mniej. I teraz co? Pokażę wam, jak to jeździ. Tylko inaczej muszę telefon stawić, bo tak to nie mogę szybkiej prędkości kontrolować. Nie wiem, jak mi się udało, ale jakoś się udało. Tylko trochę bokiem pobrało. Oj, czekajcie, jeszcze raz, bo bokiem coś bierze. Demon piękności. Także ludziska, jesteście na samochodzie. Zaraz będzie nagranie, jak to jeździ. Znaczy nagranie. Widzicie, trochę was podniosę.
Witam, witam i o zdrowie pytam. Mamy dzisiaj dwudziestego trzeciego grudnia, godzina dwunasta zero trzy. Ten zegarek już znacie od trochę. Już w tamtych wakacjach go miałem. Byłem tam na basenie. Że dzisiaj jedziemy do wujka Józka, żeby obciąć się, bo widzicie, że zarosłem. Jestem teraz jak byk. Ym, nie. A byk, byki mają włosy? A ja wiem. Co ma włosy? Jestem... Nie wiem. Jak coś. Sekunda, bo muszę iść. Dobra. Nie jestem. I co? Jedziemy do wujka Józka obciąć się. Tam musi y, ciocia powiedzieć z wujkiem Józkiem jedną sprawę załatwić. I co? I dzisiaj jadę do mojej mamy. Na taką, ale chyba Wigilię, nie wiem, jak mama to organizuje, albo będziemy mieć, na pewno śniadanie nie jemy, um, bo chyba nie można, z tego co wiem. A jutro są święta. Także tak jak zawsze co roku przez trzy lata, jak to z Oskarem i Maxem siadamy i tłumaczymy, co dostaliśmy, tak dzisiaj będzie tak samo. Także co, wreszcie się nauczyłem trzymać rękę. O, wreszcie się nauczyłem rękę trzymać tak. Także co? Wreszcie mogę, yy, znaczy vlogować to sobie już vloguję od trz-, od od trzech lat chyba. Jeśli mam jakiegoś widza tutaj, który ogląda ten odcinek z dwa tysiące osiemnastego chyba, jak robiłem Olek, Filip i Niko challenge w parku. Ja miałem jeszcze przed dwa tysiące szesnastym roku, jak jeszcze w Polsce mieszkałem, filmiki, ale usunąłem, bo tam było jak Wiktora podglądam jakieś tam dwusekundowe filmiki. Wszystko pousuwałem i no i co? No i mniej więcej macie teraz pierwszy filmik, ale jeszcze może jakiś widz jest, który ogląda. Oczywiście mój tata to jest pie-, jeden widz, który <laughs> ogląda mnie od pierwszego filmu. Em, także co? Do zobaczenia później. Witam, witam i o zdrowie pytam. Mamy godzinę dwudziestą trzecią Grudnia, to znaczy godzina, czyli dziewiętnasta trzydzieści jeden. Moja mama powiedziała mi dosłownie pięć minut temu, że będzie za dziesięć minut po mnie. Bo oczywiście spędzam święta z mamą i z tatą. A co Nikodem powiedział? Dobrze, przyjdę. A co musi Nikodem zrobić? Pójść do toalety, ubrać się, uszykować się. Jestem totalnie nieuszykowany. Także co, nawet nie mam kabla do GoPro uszykowanego. Także co, widzimy się za sekundę, jak idę do mamy. Witam, witam ludziska. Właśnie jestem u mojej mamy w domu. Nie robimy żadnej wigilii, bo dzisiaj jest w czwartek, tak z tego co wiem. Jutro jest piątek, jutro spędzam z moim, przepraszam, moim tatą, z ciocią i Aronem i tam, wiecie, u Oskara Maxa, bo jak mówiłem, legendarnie trzeba to być, to już jest legenda, to już wiecie, dwa lata temu ym, siedzieliśmy na kanapie w salonie, rok temu siedzieliśmy na Oskara łóżku, a teraz postaram się ładnie to nagrać. Także co, jestem u mojej mamy, do zobaczenia w kolejnym ujęciu, bo tak mało nagrywam. O, bo, bo są święta, to trzeba choinkę nagrać. Proszę, to jest choinka u mojej mamy. Witam ludziska, prawie mnie nie widzicie, ale wy naprawdę już nic nie widzicie. Koło telewizora pójdę. O, widzicie, wskażówkę idzie do góry. Mamy dwunastą w nocy zero trzy. Odkładam zegarek, skarpetki zdjęte i się kładę spać. Także co? Do zobaczenia już jutro. Jutro się będzie działo. O, znaczy, wiecie czemu? Bo są święta. Cześć ludziska, weź się wstaliśmy, wstaliśmy, no wstaliśmy z jakieś pięć godzin temu, o godzinie dziewiątej. Pojechaliśmy do sklepu, mama narobiła trochę tam rzeczy. Mamy dwudziestego czwartego grudnia, więc jeszcze lepszy dzień. I co? No i co? No i zaraz siadamy do mini wigilii takiej z mamą, a potem około czternastej, piętnastej jadę tam do taty i potem jedziemy na szesnastą najprawdopodobniej do wujka Józka. A ja mam baterii pięćdziesiąt trzy procent. Także pięćdziesiąt trzy procent i co? Do zobaczenia później.
Wszystko dokumentujesz?
Witam, witam ludziska. Właśnie wracamy od mojej mamy. Tam jest prezent, który dostałem. Także na razie wam nie będę mówił. A u, u Oskary Maxa, bo właśnie jedziemy, wam wszystko powiem. Także co? Tak to było teraz cicho, bo ja i mama byliśmy tylko sami. A jak pojedziemy, to tam będzie Oskar, Max, Aaron, nie Aaron, wszyscy, ja pierdziut, ale będzie się działo. Także co, do zobaczenia później.